Każdego dnia po przebudzeniu jesteśmy narażeni na działanie niewidzialnych sił, które mogą próbować zakłócić nasz dzień, wpłynąć na nasze myśli i zepchnąć nas z właściwej drogi. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale wokół nas krążą negatywne energie i ukryte zło, gotowe generować konflikty, przeszkody i rozproszenia. Dlatego rozpoczęcie dnia od potężnej modlitwy jest niezwykle ważne. Działa ona jak tarcza, chroniąc umysł, ciało i życie, odpędzając wszystko, co nie pochodzi od Boga. Poranna modlitwa to nie tylko praktyka duchowa, to moment bezpośredniego kontaktu ze Stwórcą, w którym odrzucasz swoje lęki, zmartwienia i niepokoje, ufając, że On poprowadzi cię, otworzy drzwi i ochroni twoją ścieżkę. Modląc się rano, aktywujesz duchową barierę, która zapobiega przedostawaniu się wszelkiego ukrytego zła, przynosząc jasność, bezpieczeństwo i spokój, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dziś poznasz potężną modlitwę, która może odmienić twój poranek i odpędzić wszelkie zło, sprawiając, że twój dzień będzie naznaczony ochroną, zwycięstwami i błogosławieństwami. Zanim przejdziemy dalej, chcę cię poprosić o coś bardzo ważnego. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby otrzymywać więcej modlitw wzmacniających twoją wiarę. Zostaw komentarz z napisem „Wierzę” jako akt wiary i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z ochroną i błogosławieństwem. Przede wszystkim kluczowe jest zrozumienie, że początek dnia określa energię i kierunek reszty dnia. Kiedy wychodzisz z domu lub rozpoczynasz swoje działania bez duchowej ochrony, otwierasz drzwi negatywnym myślom, wpływom zewnętrznym, a nawet ukrytemu złu, które może zakłócić twoje życie. Dlatego twoja pierwsza poranna modlitwa powinna koncentrować się na ochronie, tworząc niewidzialną tarczę, która odpędzi wszelką negatywną energię, zazdrość, zło i duchowe pułapki, które mogłyby cię zaatakować. Ta modlitwa wykracza poza powtarzane słowa. To chwila całkowitego poddania się. Zwracając się do Boga, uznajesz Jego władzę nad wszystkim i deklarujesz, że żadne zło nie będzie miało władzy nad twoim życiem. Czas poprosić Go, aby okrył twój umysł, twoje ciało, twoją rodzinę i każdy twój krok w ciągu dnia, tworząc nieprzekraczalną duchową barierę. Wyobraź sobie tarczę światła otaczającą ciebie i wszystkich, których kochasz, odpychającą wszelką negatywność, zanim jeszcze się zbliży. Podczas modlitwy wizualizuj sobie, jak skomplikowane sytuacje zostają zneutralizowane, przeszkody, które mogą się pojawić, rozpuszczone, a wszelka negatywna energia zostaje usunięta z Twojego życia. Poczuj spokój, który pojawia się, wiedząc, że jesteś pod opieką Boga, który kieruje Twoimi krokami, kieruje Twoimi decyzjami i troszczy się o każdy szczegół Twojego dnia. Modlitwa nie tylko chroni, ale także wzmacnia umysł i serce, przynosząc spokój i jasność umysłu, by stawiać czoła nieoczekiwanym wydarzeniom z mądrością i pewnością siebie. Proś również Pana, aby napełnił Twojego ducha rozeznaniem, abyś potrafił rozpoznać każdą sytuację lub osobę, która mogłaby wprowadzić zamieszanie, manipulację lub wyrządzić krzywdę. Serce uważne i prowadzone przez Boga unika pułapek i utrzymuje Twoje życie w zgodzie z boskim planem, wzmacniając Twoją wiarę i zdolność do podejmowania właściwych decyzji nawet w obliczu wyzwań. Podczas tej modlitwy powtarzaj z przekonaniem: Panie, oddaję mój dzień w Twoje ręce. Chroń moje kroki, strzeż mojego umysłu i serca oraz odpędzaj wszelkie ukryte zło i negatywną energię. Niech Twoja obecność będzie ze mną w każdej chwili, wzmacniając mnie i bezpiecznie prowadząc. Czyń to z wiarą, że każde słowo ma moc i że Bóg odpowiada natychmiast, tworząc bezpieczny, pewny i błogosławiony dzień. I pamiętaj, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz, aby nadal otrzymywać potężne, zmieniające życie modlitwy. Zostaw komentarz z napisem „Dzisiaj jestem chroniony” i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z boską ochroną i duchowym bezpieczeństwem. Po prośbie o ochronę przed wszelkim ukrytym złem i negatywnymi energiami, czas skierować swoją modlitwę ku otrzymaniu Bożego błogosławieństwa, otwarciu drzwi i przyciągnięciu możliwości we wszystkich dziedzinach życia. Często dążymy, planujemy i ciężko pracujemy, ale czujemy, że nic nie idzie do przodu lub że osiągnięcia pozostają nieuchwytne. Poranna modlitwa jest kluczem do nastawienia serca na Bożą łaskę, pozwalając, aby okazje zwycięstwa i dobrobyt zamanifestowały się szybko i skutecznie. Zacznij od deklaracji, że każdy aspekt Twojego życia, związki, praca, studia i projekty jest w rękach Boga. Proś Go, by otworzył drzwi, których nikt nie może zamknąć, przygotował sprzyjające ścieżki i postawił wokół Ciebie ludzi i okoliczności, które przyniosą Ci rozwój i spełnienie. Pamiętaj, błogosławieństwa nie ograniczają się do dóbr materialnych.
Obejmują one również mądrość, rozeznanie i odwagę, by wykorzystać każdą nadarzającą się okazję. Podczas modlitwy wizualizuj sobie, jak otwierają się przed tobą wszystkie drzwi, które wydawały się zablokowane. Wyobraź sobie nieoczekiwane rozwiązania, pojawiające się możliwości i zwycięstwa w każdej dziedzinie twojego życia. Z wiarą oświadcz, że jesteś gotowy przyjąć wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował dzisiaj, napełniając swoje serce oczekiwaną wdzięcznością za błogosławieństwa, które dopiero mają się objawić. Wdzięczność wzmacnia wiarę i tworzy pozytywne oczekiwania, łącząc twój umysł i ducha z przepływem boskiej łaski. Podczas tej modlitwy powtarzaj z przekonaniem: Panie, dziś otrzymuję Twoje błogosławieństwo. Otwórz drzwi możliwości, kieruj moimi krokami i pozwól, aby każde moje działanie było błogosławione. Niech moje życie odzwierciedla Twoją dobroć i niech widzę pozytywne rezultaty we wszystkim, co robię. Uwierz, że Bóg słucha i odpowiada, przemieniając minuty modlitwy w realne, zauważalne zmiany w Twoim dniu. I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy. Zostaw komentarz. Dziś odbieram swoje zwycięstwa jako akt wiary i kliknij przycisk Lubię to, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z boską ochroną, łaską i możliwościami. Dotarliśmy do końca tej pełnej mocy porannej modlitwy i nadszedł czas, aby z wiarą i zaufaniem potwierdzić wszystko, o co prosiłeś. Pamiętaj, ochrona, o którą się modliłeś, będzie towarzyszyć każdemu twojemu krokowi. Negatywne energie i ukryte zło są wypędzane, a drzwi, o których otwarcie prosiłeś, są już przygotowywane przez samego Boga. Wszystko, co dziś zadeklarowałeś, nie powróci puste. Każde słowo wypowiedziane z wiarą to ziarno, które rozkwitnie przez cały dzień, przynosząc bezpieczeństwo, spokój i sukcesy. Teraz wykrzyknij głośno zwycięstwo. Panie, przyjmuję Twoją ochronę. Odpędź wszelkie ukryte zło. Kieruj moimi krokami i otwórz drzwi błogosławieństw i możliwości w moim życiu. Nic mnie nie powstrzyma, bo Ty jesteś przed nami. Czynisz cuda i prowadzisz mnie do zwycięstwa. Poczuj, jak pewność i przekonanie wypełniają Twoje serce. Wiedząc, że Twój dzień już został przemieniony mocą modlitwy, opuść dom z wiarą, wdzięcznością i determinacją, ponieważ każde Twoje dzisiejsze działanie jest poparte boską łaską.
Uwierz, dziś jest dzień, w którym otwierają się drzwi, znikają przeszkody, a zwycięstwa następują w zaskakujący sposób. Zanim zakończymy, zrób to teraz. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać modlitwy zmieniające życie. Zostaw komentarz z dopiskiem „Dziś odnoszę zwycięstwa” i kliknij przycisk „Lubię to”, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują rozpocząć dzień z ochroną, pokojem i błogosławieństwem. Dzisiaj jest Twój dzień osiągnięć i transformacji.